Kłady, którymi oczywiście też możemy się przejechać. To wszystko za wrzucenie symbolicznego pieniążka do puszki. Oprócz tego
Sławko, powiedz, jak tu jest, dlaczego tutaj jest tak dużo fajnych samochodów, jaki jest cel tego wszystkiego?
No przede wszystkim zebrać jak najwięcej środków na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To jest główny cel. Natomiast drugi cel to jest taki, żeby przybliżyć społeczeństwu miasta Radomia, nie tylko miasta, bo całego regionu, który tutaj przyjeżdża, przybliżyć ideę sportów motorowych, a tym samym ideę bezpiecznej jazdy, czyli technicznej, dobrej jazdy.
Właśnie, przed Leclerciem niedawno robiliście taką szkołę, czy macie już jakieś konkretne wyniki tego?
Tak, oczywiście. Wyniki są bardzo proste do przewidzenia, ponieważ wiele osób, które przychodzi na takie imprezy, niejednokrotnie po raz pierwszy spotyka się z czymś takim jak technika bezpiecznej jazdy. Później sami szukają możliwości szkolenia, doszkalania się, wiedzą, krótko mówiąc, w jakim kierunku iść, by jeździć bezpiecznie.
Teraz tak, jest tutaj mnóstwo wolontariuszy. Ile kosztuje taka przejażdżka?
U nas przejażdżka samochodem takim jak tutaj widać, czyli samochodami rajdowymi, samochodami wyścigowymi, samochodem na trolejach, alkogogle, talerz stewarda. Jest to wrzut do puszki dwadzieścia złotych. Przy czym oczywiście jeżeli więcej osób przyjdzie i będą to jakieś grupy, no to jak naturalnie, że, że to nie jest sztywna cena. Każdy będzie mógł się przejechać, nawet jeżeli nie będzie dysponował taką, taką kwotą. Natomiast chcemy zebrać rzecz jasna jak najwięcej, ponieważ jest cel bardzo szczytnym celem i chcemy, że tak powiem, wesprzeć orkiestrę.
Kartą przyjmujecie?
Niestety nie przyjmujemy kartą, gotówką i nie przyjmujemy tylko wolontariusze, ludzie, którzy tutaj przychodzą z dobroci własnego serca, za co im bardzo dziękuję. Jestem naprawdę pełen podziwu, ponieważ cały dzień chodzą, marzną, a jednocześnie robią kawał dobrej roboty. Tak samo jak kierowcy wyścigowi, którzy tutaj jeżdżą od, od rana, jak widać, słychać warkot samochodów, czuć zapach spalin i to jest to, co lubią tygrysy najbardziej.
No, Norbert też będzie.
Norbert jest, już jeździł, samochód stoi, jak widać. Jeździł, jeździ cały czas. Samochód jego jak zwykle ma duże wzięcie, że tak powiem. Jest to bardzo mocny samochód, jeden z najmocniejszych samochodów tutaj na, na tym torze. W tej chwili widziałem, że wjechał właśnie Paweł Żeromiński swoim, swoim Subaru, który też jeździ, też jest ogromne zainteresowanie. Są, jak widać, samochody B M W w wydaniu rajdowym i wyścigowym, jak również samochody typu Kia Picanto. To są samochody startujące w Pucharze Kia. W tym ostatnim sezonie Grzesiek Kubat, laureat Kia Lotos Race, który, który startował całą serię, jak widać, przejeżdża teraz koło nas. Różne fajne sztuki wyczynia za kierownicą. Utalentowany kierowca, który mam nadzieję, że, że za wysoko zajdzie. Tak samo możemy sobie pojeździć, tak jak tutaj po prawej stronie za nami widać samochody na trolejach.
czyli symulacja techniki jazdy w poślizgu. No i oczywiście te wszystkie sprawy zręcznościowe związane z alkogoglami, z talerzem Stewarda, to wszystko na samochodach marki Hyundai, w których jest również wystawa, ekspozycja. Tymi samochodami testowo można się przejechać, można zasięgnąć dużo informacji, również informacji handlowych, ponieważ wystawia je nasz radomski dealer Hyundai Radom.
Ja polecam wszystkim bardzo gorąco jazdę autem wyścigowym, chociaż polecam tą jazdę na głodnego, ponieważ e, kiedy ostatnio właśnie jechałem z Norbertem, e, no to doświadczyłem tego na własnej skórze, że dobrze, że byłem głodny, bo takie przeciążenia, że naprawdę niesamowicie.
No dziś tutaj nie mamy aż tak dużych przeciążeń, bo jest ślisko i z tegoż tytułu więcej jest jazdy bokami, jazdy takiej, która, która slajdem nam, nam zamiata w zakręcie samochód, ale jest to też fajna atrakcja.
Slajdem.
Osobiście przejechałem się kilka razy z dziennikarzami, którzy siedzieli u mnie na prawym fotelu, właśnie tym Norberta wyścigowym samochodem. No to mnie wydawało się, że jedziemy spokojnie, wolno, a osoby się, siedzące na prawym fotelu e, trzymały się mocno oparcia.
To co, może się przejedziemy?
Zapraszam.
Der Start. null auf hundert in zwei Sekunden. Los geht's!
Schumacher. Schumacher. Schumacher.
Dramatik in der Box. Jetzt muss alles gut gehen. Schumacher zwanzig Sekunden vorn. achtzig Liter nachgetankt. drei, vier, fünfeinhalb Sekunden und Schumacher ist wieder im Rennen.
Schumacher. Schumacher. Schumacher.
Schumacher gewinnt. Michael Schumacher ist Weltmeister.
Za chwilkę dokonamy <clears throat> testu Hyundai'a Santa Fe. Mamy do dyspozycji turbodiesla dwa i dwie dziesiąte litra dwustokonnego. To jest jedna też z atrakcji na orkie-, na koncercie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. No cóż, za chwileczkę będziemy czerpać przyjemność z jazdy.
Pierwsza rzecz, bardzo czytelny licznik z, z podaniem spalania paliwa, z warunkami na drodze. I to jest bardzo wielkim plusem, że jest on czytelny, tak? Przede wszystkim w pełni elektroniczny. Licznik w tym samochodzie jest w pełni elektroniczny, żadnej mechaniki, żadnego bawienia się, żadnego naprawienia się, po prostu czyste ledy.
Hey, it's my jam. Y'all don't understand. I'ma make you understand what's pumping in my C D player, player. Party all night like yeah, yeah, yeah. Shawty got her hands in the air, air. Make me wanna take it there. There I go, here I go, yeah, that's my song. D J bring it back, I'm in my zone.
No to dobra. Uwaga, ruszamy. Troszeczkę jestem nieprzyzwyczajony do tego, ponieważ no niestety nie posiadam aż tak drogiego auta. Jeszcze, ale spokojnie, nie ma problemu. Może kiedyś. A B S działa, jak widać, prawda? Prowadzi się bardzo zręcznie, mimo że auto jest bardzo duże. To jest naprawdę super. No i oczywiście tam się tu włączyła klimatyzacja, której my nie chcemy teraz, ale proszę bardzo, możemy sobie ją regulować, wyciszać. Widzimy, że właściwości jezdne samochodu są bardzo dobre. Jeździmy po muldach śnieżnych i właściwie nas, że tak powiem, prawie że nie trzęsie. A B S działa jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Wszystko pięknie. No a pytanie tylko, ile to spala, tak? Bo mamy tutaj wersję manualną, dwa i dwie dziesiąte litra silnik. To całkiem sporo. Proszę bardzo, jest bardzo ślisko dzisiaj, ale mamy nadzieję, że się wszystko uda. Teraz pojeździmy między pachołkami, a może się uda nie przewrócić jakiegoś. Zobaczymy. Za chwileczkę też będziemy mieli możliwość zobaczenia, bo to auto podobno samodzielnie parkuje. Co jest plusem w tym samochodzie? Natychmiast nam się lusterka regulują na dół, tak abyśmy mogli widzieć to, co się dzieje za nami. I kiedy wrzuciliśmy bieg pierwszy, znów mamy, prawda, lusterka ustawione w normalnej pozycji. Wszystko jest ok. No i teraz zobaczymy. No, bardzo skomplikowane manewry są możliwe, bo wspomaganie działa w sposób idealny. Chociaż powiem szczerze, że auto jest bardzo duże.
Elegancko. No to uwaga, jedziemy, zobaczymy, jak ten system działa. Czy nam się uda. Według teorii powinien za mnie zaparkować komputer. Sprawdzimy, podjeżdżamy do samochodu równolegle. Wciskamy magiczne przyciski P. No i co? Jedziemy. Jakoś tak mi ciężko uwierzyć, naprawdę, proszę Państwa, że to, co widzę, jest prawdziwe. Proszę mi naprawdę uwierzyć, że ja w to nie wierzę, że zaparkowałem. Ja proszę mi uwierzyć, nie wierzę w to, że zaparkowałem. Znaczy, przepraszam, komputer za mnie zaparkował. A to jest genialne po prostu.
This is my jam. Keep me partying to the A M. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air, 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 air. Hey, this my jam. Y'all don't understand. I'ma make you understand what's pumping in my C D player, player. Party all night like yeah, yeah, yeah. Shawty got her hands in the air, air. Make me wanna take it there. There I go, here I go, yeah, that's my song. D J bring it back, I'm in my zone. Might get paid for that, count them bones. Spin that guap until the early morn. I need that funk when I'm up in the club. Even my Chevy that pull up on dubs. Give me that guap, got no bass like a drug. And mama hot and she might show me love. Oh, hot damn, celebrate to the A M. I love it so much, it's got me saying.
Powolutku wracamy na miejsce, z którego wyjechaliśmy. Naprawdę jazda mi się podobała, przynajmniej mnie, nie wiem jak tam ci, którzy będą testować na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, bo cały czas zapraszamy. Ten samochód jest do przetestowania, no i oczywiście do wzięcia. Zapraszamy także do wrzucania do puszek jakiegoś grosza. I cóż, to wszystko służy dobremu celowi, a samochód jest naprawdę piękny i warto się nim przejechać.
Oh, hot damn, this is my jam. Keep me partying to the A M. Y'all don't understand. Make me throw my hands in the air.